Czy chcesz, aby twoja Ollama nie była tylko ogólnym czatem, który pomoże ci ze wszystkim, ale była wyspecjalizowanym asystentem w pewnym zadaniu? Tak jak na przykład ja zrobiłem sobie asystenta, który na przykładzie transkryptu mojego shortsa będzie mi dawał ustrukturyzowany tytuł, opis, miniaturkę. Próbowałem zrobić też drugiego asystenta, który na bazie mojego transkryptu będzie mi zwracał timestampy z opisem sekcji. To jest prawdziwa moc kustomizacji i tym się właśnie dzisiaj zajmiemy. Jest tylko jeden mały problem. Kiedy budowałem tego asystenta z timestampami, no to był on po prostu głupi. Miał zwracać rozdział w postaci timestampu, jak i krótkiego opisu, co tam się działo, no ale podczas jednej próby nazwał mnie prelegantem i opowiedział, o czym ogólnie ten transkrypt był, czyli o opowiadaniu o zastosowaniach domowych Homelaba i takie tam. O ile polubiłem tą część z prelegantem, no to druga część nie za bardzo mi się spodobała. Następnym razem dostałem transkrypt i timestampy, ale od 12 minuty. No i to mi dało pewne przeczucie. I myślę, że to jest taka popularna pułapka przejścia z chmury do lokala, gdzie twoim kontekstem jest 4, 8, 12 tysięcy, a nie 100, 200, 500. Tutaj musimy myśleć o tokenach jak o takiej walucie, którą musimy oszczędzać. I ja byłem w tym rozrzutny. Tak więc jeśli twój system prompt jest świetny, jest specyficzny i dokładnie mówi, co model ma zwracać, no to prawdopodobnie zużyłeś 25% swojego kontekstu. I o ile to jest spoko, jeżeli masz jakieś krótkie zadania, tyle do dłuższych zadań, typu dłuższego transkryptu, dłuższego tekstu, artykułu, jest to już bardziej problematyczne. Oczywiście ja mam tutaj ograniczenia 32 GB RAMu, tak więc u mnie 4-8 tysięcy tokenów kontekstu, no to jest już max. Tak więc powiem wam też, jak z czymś takim można sobie poradzić, bezstratny, mam nadzieję, sposób dla was, jak i użyteczność takich asystentów w praktyce i z integracją Open WebUI. Ok, zaczynając od podstaw, jak w ogóle powiedzieć modelowi, kim ma być? W Open WebUI mamy na to trzy główne sposoby, co zresztą świetnie widać w ich dokumentacji i polecam się z nią zapoznać. Sposób pierwszy jest najłatwiejszy i najszybszy. Po wejściu w Controls macie tutaj opcję System Prompt i tutaj możecie powiedzieć modelowi, jak powinien się zachowywać oraz ustawić kilka innych parametrów. Jak widzicie, jest tutaj sporo opcji. Jest to spoko opcja do szybkich testów, ale po zamknięciu karty czatu znika. Ale warto dodać, że jest na końcu hierarchii, czyli ma największą wagę. Drugim poziomem jest per account. Wchodzicie w ustawienia i tutaj możecie zauważyć już pole System Prompt. To, co tutaj wpiszecie, będzie waszym domyślnym promptem systemowym dla każdego czatu i każdego modelu na waszym koncie. To tak jak ustawienie waszego osobistego, domyślnego asystenta.
Możecie tutaj wpisać komendy zwracaj się zawsze po imieniu, mam na imię Kamil, albo odpowiadaj zawsze w ten sam sposób i tutaj A, B, C. Klikając opcję Advanced Parameters, oczywiście możecie znowu nadpisać te najważniejsze parametry i w ogóle pobawić się z ustawieniami dla wszystkich modeli. Trzecim poziomem i chyba najciekawszym jest Model Specific. Wchodzicie w Admin Panel, Settings i zakładka Models. I tutaj możecie edytować konkretny model, na przykład Llama 3. Prompt, który tu wstawicie, będzie aktywny tylko dla tego modelu i nadpisze wasz domyślny prompt z konta. Jest to idealne, żeby zrobić z jednego modelu specjalistę od kodu, a z drugiego na przykład specjalistę od SEO. Jak widzicie, macie tutaj też wiele opcji kustomizacji. Ja sobie akurat skorzystałem z ładnej ikonki, nie wiem, co sądzicie. I te metody są świetne do zarządzania promptami wewnątrz UI-a, ale my chcemy zrobić prawdziwego, dedykowanego asystenta, który będzie wypalony na stałe i stworzy nową instancję, tak jak tutaj widzicie, asystenta do automatyzacji shorts. I tu właśnie wchodzi metoda Pro, czyli plik Modelfile. Jest to zwykły plik tekstowy, taki przepis dla Ollamy. Otwieracie dowolny edytor i piszecie from. Tutaj nazwa modelu, na którym chcecie bazować. Jeżeli nie wiecie, jakie macie modele, no to poniżej widzicie komendę, aby wylistować wszystkie dostępne. Kolejną kluczową linijką jest linijka system. I tutaj między potrójnymi cudzysłowiami wklejacie cały wasz genialny, specyficzny prompt. Tutaj możecie zobaczyć przykład dla mojego specjalisty od chapterów. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić w tym pliku, to jest ustawienie parametrów i to jest takie strojenie modelu. Najważniejszymi parametrami jest temperatura, kreatywność. Jeśli chcecie, aby wasz asystent zawsze zwracał na przykład idealny JSON, ustawiacie temperaturę nisko, na przykład na 0,1. Ma być precyzyjny i nudny, a jeżeli ma być kreatywny i wymyślać, no to dajecie mu na przykład 0,8. Drugim parametrem jest top P. Działa podobnie do temperatury, kontroluje ryzyko przy wyborze słów. Złota zasada, zmieniajcie albo temperaturę, albo top P, nigdy oba naraz. Trzecim parametrem jest repeat penalty. Niezwykle ważne, jeżeli wasz model zaczyna się zapętlać i pisze coś, coś, coś. Podnoście tą wartość na przykład na 1.2 albo 1.5. To go skutecznie karze za powtórzenia, czyli bardziej wzbogaca tekst. Ok, przejdźmy w takim razie do komend, które pozwolą nam zbudować takiego asystenta. Ponieważ ja, jak i pewnie z wielu z Was, trzyma Ollamę w kontenerze Dockera, to cały proces zamyka się w trzech prostych komendach w terminalu. Po pierwsze, musimy wrzucić nasz plik Modelfile do wnętrza kontenera. Używamy do tego komendy docker cp. Kopiujemy plik Modelfile z naszego komputera do kontenera o nazwie Ollama, prosto do głównego katalogu. Robimy to, bo Ollama wewnątrz kontenera musi ten plik widzieć. Następnie, jeżeli już kiedyś tworzyliśmy taki sam model i chcemy go przeładować, to powinniśmy usunąć stary i używamy tutaj docker exec, aby wykonać komendę wewnątrz kontenera. Każemy Ollamie usunąć model o nazwie jakiejś, a ten mały dodatek true to jest taki protip, oznacza zawsze zakończ sukcesem. Dzięki temu skrypt się nie wywali, jeśli próbujemy usunąć model, który jeszcze nie istnieje. No i trzeci krok, czyli finał. Znowu używamy docker exec, żeby tym razem kazać Ollamie stworzyć asystenta.
Z jakąś nazwą, używając jako przepisu pliku Modelfile, który skopiowaliśmy w pierwszym kroku. No i boom. Po chwili nasz dedykowany asystent jest wypalony i gotowy na nasze zadania. No dobra, a teraz pomówmy o tej mojej porażce. Dlaczego mój asystent wtedy zgłupiał? Myślałem, że to proste, ale moje późniejsze testy pokazały, że wpadłem w dwie różne pułapki, którą zresztą świetnie opisuje ten artykuł od AWS, mimo że dotyczy on bezpieczeństwa. Popatrzcie na to. Poprosiłem o rozdziały, a model napisał streszczenie i nazwał mnie prelegantem. O co tutaj chodzi? To klasyczny błąd Lost in the Middle. Modele językowe, jak pokazuje wiele badań, najwięcej uwagi skupiają na samym początku kontekstu, czyli tam, gdzie jest system prompt, i na samym końcu, czyli tam, gdzie zwykle jest nasze pytanie albo instrukcja. Mój system prompt był na początku, a potem wrzuciłem tak długi transkrypt, że zanim model doczytał go do końca, to już zapomniał, co było w instrukcji na początku. Po prostu zgubił wątek. I zamiast trzymać się zadania, zrobił to, co umie robić najlepiej, czyli streszczenie. No i stąd ten prelegent. Tak więc spróbowałem jeszcze raz, z nieco innym tekstem. I tu stało się to, o czym mówiłem wcześniej. Dostałem rozdziały, ale zaczynające się od 13 czy tam 15 minuty. Cały początek filmu wyparował. No więc o co chodzi tym razem? To jest właśnie Context Window Overflow, czyli przepełnienie kontekstu. Jeśli mamy kontekst 4000 tokenów, a ładujemy mu system prompt około 1500 i długi transkrypt powiedzmy 5000, to model musi coś uciąć, żeby go zmieścić. No i tu jest błąd w myśleniu. Myślałem, że utnie koniec transkryptu, a jest dokładnie na odwrót. Jak tłumaczy ten artykuł, wiele modeli jest tak zaprogramowanych, aby uchronić najważniejsze instrukcje. Zachowują system prompt, początek i najnowsze dane od użytkownika, czyli koniec. A co ucinają? No środek, albo co gorsza po prostu początek tekstu od użytkownika. W moim przypadku model zachował system prompt, a z mojego transkryptu wziął ostatnie 3000 tokenów, żeby zmieścić się w limicie 4. Tak więc co można z takim context overflowem zrobić? Ten bezstratny sposób, o którym wspominałem na samym początku, to po prostu optymalizacja. Mój transkrypt w tym przypadku był brudny. Wyrzuciłem wszystkie zbędne tokeny, takie jak strzałki, myślniki. Dalej. To już mi zredukowało liczbę tokenów o więcej niż połowę. Następnie może nasz system prompt nie potrzebuje być aż tak szczegółowy. Jak i kolejnym takim rozwiązaniem może być podzielenie taska na pół czy na większą ilość batchy. Tak jak mam rozdziały, mogę podzielić go na pierwszą część, jak i drugą część. Nie muszą być naraz. No dobra, mamy stworzonych już asystentów, którzy robią dla nas to, co chcemy, ale jesteśmy z nimi w porozumieniu tylko przez Open WebUI. Co do automatyzacji na razie jest ok, wystarczy, ale chcemy tutaj więcej. Chcemy integracji z API. Najlepiej jak najmniejszy wkład z naszej strony. Wrzucasz transkrypt, albo lepiej, wrzucasz film do folderu, na samym końcu odwiedzasz YouTube i masz. Więc zrobimy sobie takie real use case study i właśnie tym programem będzie wrzucenie shortsa do folderu po sam końcowy wynik filmu na YouTube. Tak więc jeżeli jesteś ciekaw, jeżeli to Ci się spodobało albo masz jakiś inny pomysł, natrafiłeś na pewne problemy, daj znać w komentarzu, chętnie to poczytam. I co?
Do następnego tygodnia.